No witam serdecznie wszystkich z wyroli czekających na kolejny odcinek Andy'ego oraz Leyley. Nagrywam ten film, żebyście wiedzieli, że widzę wasze komentarze. Widzę, że piszecie, żebym zrobił każdy ending w tej grze, ale jest jeden problem. W sumie tych problemów jest troszeczkę więcej, ale będę chciał też dzisiaj odwiedzić pokój wizji i w sumie od tego sobie zaczniemy i później przejdziemy do tych problemów, bo chciałbym też wam wytłumaczyć, jak to wygląda z mojej perspektywy, bo usiadłem sobie wczoraj i mówię, nagram jakiś nowy ending, tylko nie wiedziałem, od czego zacząć, serio. I zaraz do tego właśnie i przejdziemy, zaraz sobie o tym porozmawiamy, tylko mamy tutaj wędrująca duszo, przybywasz zobaczyć wizję. Żółte są wizjami przeszłości, szare są wizjami alternatywnych światów wytworzonych przez guzy mózgu. A może wolisz zobaczyć wizję przyszłości? Niechaj gwiazdy się ułożą. Ja oczywiście nie mam wszystkich wizji odblokowanych, ale też widziałem w komentarzach, że mi radziliście, żebym po prostu pokazał to na filmie, jak to wygląda. Bo mój ending, no był ten ending, który ostatnio miałem, to był kanoniczny ending, który prowadzi do epizodu czwartego, który nie wiadomo kiedy będzie miał swoją premierę. Powiem wam, że jak ja mówię, bo ja byłem przekonany, że gra jest zakończona, jak się okazało, że trzeba czekać, to poczułem taką pustkę i mówię, kurde, ja chcę więcej, ja chcę więcej tego. Ale za chwilę przejdziemy właśnie do dalszych rzeczy. Widzisz pokaz matczynej intuicji. Obejrzysz tę wizję? Pewnie. Mogę zobaczyć tą wizję, bo nie wiem, czego się spodziewać. O, czekaj, czy oni śpią w łóżku? O nie. <laughs> Przepraszam, Andrew, pożyczysz mi trochę gotówki? Zaraz ci oddam. <laughs> Czekaj, chwila. Okej, to jest całkowicie normalna sytuacja. Brat i siostra. Tak, to są właśnie oni, leżą sobie w łóżku, odpoczywają, bo jest bardzo zimno, tak? Na dworze jest minus 30 stopni, to jest jedyna opcja, żeby oni mogli przeżyć tutaj. <laughs> Mama z kawką patrzy. Ona po prostu zero komentarza. Ile potrzebujesz? Jakaś dwudziestka albo dwie. O, i jest kawa, jeśli chcesz. Jasne, dzięki, ale niezręczna sytuacja. Ja pierdzielę, no to jest mega dziwne. W ogóle nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał. Możliwe, że będzie krótki i sorry, że najpierw wam powiedziałem, że pokażę wam, jak to wygląda, a później przechodzimy do tych wizji. Ale to też chciałem je zobaczyć. Za dużo o tym myślę. Byli w pełni ubrani, nie ma mowy. <laughs> Okej. Zdenerwowany? Czekaj. Więc co to było? Czekaj, o czym mówisz, mamo? Nie jesteś trochę za stary, żeby spać w jednym łóżku z własną siostrą? O, to chyba zasnąłem. Przypadkowo się obściskiwaliśmy w łóżku. Po co w ogóle tam wlazłeś? Rozmawialiśmy o tym programie Nowe sekrety mojego ex-ex-kochanka. Obejrzałaś już? Serio myślisz, że oglądam to gówno? Cóż, powinnaś, to idealnie oddaje obecny etos. Chociaż wczorajszy zwrot akcji to totalne gówno. Szczerze mówiąc, psuje całe bla bla bla. Oj! Ty, to jest porąbane, że dosłownie nie chciałem tłumaczyć, znaczy tłumaczyć, czytać tego dalej i chciałem klikać Enter i tak pokazywać. A okazuje się, że wielkie umysły myślą podobnie. I w ogóle właśnie, zostawcie jakąś łapkę w górę. To dostaniecie Fruwita Pure. To jest, co tu mamy ciekawego? Zboża, owoce, jogurt naturalny. Bardzo dobre, polecam serdecznie. Nie, to nie jest sponsorowane, od razu mówię, ale możecie zostawić, to wtedy wam i to wyślę. Serio, tak to działa. Ma tyle do powiedzenia, że mógł naprawdę siedzieć i paplać o tym całą noc.
Dzięki Bogu, jeżeli nic więcej się nie wydarzyło. Ale złe uczucie nie ustępuje. Martwisz się o to przez całą zmianę. Czekaj, to będą długie wizje? Wróciłam, darmozjady? Nikt nie odpowiedział. Nie, ej, nie, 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 nie. Jezu, Jezu, już myślałem, że pierwsza wizja, a okaże się, że są takie rzeczy, takie jakie pomyślałeś właśnie, ty z wyrolu. Albo z wyrolko. No, porąbani, porąbani jesteście. Nic, okej, nic tutaj nie ma. Bo w koszu, sprawdź w koszu. Może co... <laughs> On nie był na tyle głupi, żeby to zrobić bez, prawda? <laughs> W czym mogę ci pomóc? Okej. Sprawdzam coś tylko. Czy ja ci wyglądam na ćpunkę? O, nie, nie, nie na ćpunkę, ale na... Nie, to dobra, jakby powiedziała to do swojej córki, że wygląda na panią lekkich obyczajów, to by było totalnie porąbane. Szukam opakowań po prezerwatywach. Co do... On jej tu nie rucha. <laughs> Ale przecież twoja mama myśli, że twój brat ciebie... Ech. <laughs> Kogo? Julii? Jego dziewczyna? Twój syn ma dziewczynę? A to nowość. Niczego tu nie znajdziesz. Powiedziałam, że jeśli ją tu przyprowadzi, to zedrę skórę z tej suki. I twoja córka to psychopatka. Żadna nowość. Po prostu nie chcę żadnej nieplanowanej ciąży. Skończyłaś już, stalkerze? Możliwe, że skończyłam, okej? Także do widzenia. <laughs> Czy to jest cała wizja po prostu, którą tutaj będziemy mieli? Co myślisz o najnowszej... Ojejku. Czekaj, czy jej mama się spyta. Ja myślałem, że Leyley się spyta swojej mamy i będzie dokładnie ten sam dialog. Myślisz, że oglądam to gówno? Ej, dokładnie taka sama odpowiedź. Andrew nie mógł przestać o tym gadać. To się chyba zgadza. Nie było tematu. Okej, to i tak cholernie dziwne. A w ogóle, czy on pracuje dziś wieczorem? Nie, ale nie łudziłabym się, że wróci dzisiaj do domu. Powiedział, że zostaje u Julii na noc. Mam adres akademika, jeśli chcesz iść go doedukować w tych sprawach. Nie ma potrzeby. Właściwie powinien częściej tam bywać. He? O co chodzi? Znalazłaś już pracę? Wyprowadź się w końcu. Jezu. Okej, wypierdzialaj. Masz 18 lat. Możesz już się wyprowadzić z tego domu. Pracuję nad tym do cholery. Wynoś się z mojego pokoju. A co się stało z tą pracą w salonie masażu, którą rzekomo dostałaś? A, to był ten salon masażu, który był z happy finałem. Czekaj, jak happy finish? No ten taki, wiecie, salon masażu troszeczkę inny. Powiedziałam wypad! I zamknęła drzwi. Okej, i to była cała wizja. Dobra, w sumie czy powinienem mówić, jak wygląda sprawa z endingami? Dobra, powiem wam, jak wygląda sprawa z endingami. Będę po prostu miał to z głowy, zanim przejdziemy dalej. Jeżeli sobie klikniemy kontynuuj, to jak widzicie, mam parę tutaj save'ów przygotowanych na różnych po prostu etapach rozgrywki, ale problem jest taki, że jak sobie zobaczyłem, co wymagają te endingi, to mniej więcej by to wyglądało w ten sposób. Za chwilę wam pokażę listę, bo tych endingów jest naprawdę bardzo, bardzo dużo, że powiedzmy cofam się na pierwszego save'a, ok, czyli ta godzina 19. Później muszę przejść grę do nawet nie wiem którego momentu, to jest drugi problem, że nie mam pojęcia, kiedy ten ending dokładnie się zaczyna, bo można by było powiedzieć, ej, wystarczy, że będziesz skipował sobie te dialogi i zamiast powiedzmy 7 godzin, żeby dotrzeć do tego endingu i go pokazać, no to zajęłoby to powiedzmy ze 2-3 godziny, co i tak jest bardzo dużo, jeżeli chciałbym pokazywać jeden ending w jednym odcinku i na przykład ten ending by się okazało, że nie jest jakiś taki super, ale problem jest taki, że nie wiem, w którym momencie powinienem na przykład włączyć nagrywanie i powiedzieć, ok, tutaj ta ścieżka się rozdziela i zobaczcie, mamy nowy dialog. A jeżeli chciałbym to robić solucją, bo sprawdziłem sobie, jak to wygląda, co dokładnie muszę zrobić, żeby ten ending odblokować, bo nie miałem pojęcia, to jest jakiś dialog. Chwila, pokażę wam po prostu na Wikipedii. Ok, jesteśmy na Wikipedii. Mi udało się zrobić DK Cliffhanger Ending, bo sobie to sprawdziłem. I te dwa endingi. Zobaczcie, ile tego tutaj jest. I na przykład jeżeli wezmę sobie ten cliffhanger i co musimy po prostu zrobić, żeby ten ending odblokować. The player did not shoot Andrew in Ashley Vision. Nie mam pojęcia nawet, kiedy to było, ale rzeczywiście była jakaś tam rzecz. I Andrew powiedział Ashley, że jest Andrzejem po prostu w tej scenie tam, gdzie byli w samochodzie. To też pamiętam, bo nawet przy tym sobie zrobiłem zapis gry. Ale okej. Tutaj mamy kolejny ending, powiedzmy. Andrew powiedział Ashley, że jest Andym podczas tej sceny w samochodzie i tutaj mamy ten ending. Ale resztę, bo specjalnie sobie, wiecie, też nie chciałem tego spoilerować, ale powiedzmy, że weźmiemy sobie jakiś taki inny ending, bo powiedzmy sane ending. I co musimy go zrobić, żeby go odblokować? Zobaczcie na to, ile tu jest różnych rzeczy. The player choose shoot against the hitman, czyli to jest chyba w pierwszym epizodzie. Później musimy wybrać Bank Mac Motherfucker w wizji Ashley. Później musimy zdobyć jakiś pierścień i żebyście zrozumieli, to jest do jednego z endingów tutaj. Czyli musiałbym jeszcze raz przechodzić całą grę, pamiętać o tym, żeby wybrać tą daną rzecz, czyli musiałbym grać po prostu z solucją, żeby pamiętać, co dokładnie w danym momencie mogę zrobić. Na przykład nie mam pojęcia, gdzie pierścionek zaręczynowy mogę zdobyć. No, to jest dziwne. Później musimy powiedzieć, że jesteśmy Andrzejem. Później nie możemy złapać Ashley podczas jakiejś tam pogoni. Później pass the police questioning. Aha, czyli przechodzimy to, jak nas policjanci wypytują o różne rzeczy. I musimy zatrzymać ten pierścionek i wtedy nam się odblokowuje jakiś ending. Więc w skrócie zmierzam do tego, że ja mam ten ending, jak on się nazywa, cliffhangerowy, który prowadzi nas właśnie do tego epizodu czwartego, a resztę endingów, w tym sensie nie chcę powiedzieć resztę, jeżeli będę robił, jeszcze raz będę przechodził tą grę, a wydaje mi się, że wrócę do niej, może w przypadku czwartego epizodu, chociaż nie mam pojęcia, kiedy on wyjdzie, bo wiecie, jeżeli wyjdzie powiedzmy za rok, no to możliwe, że zrobię serię. Jeżeli wyjdzie za 2 lata, no to pewnie zrobię jeszcze jedną serię, bo będę chciał po prostu jeszcze raz sobie to wszystko przypomnieć. Ale jeżeli wyjdzie za pół roku, no to będę pamiętał, na jakiej zasadzie się to tam kończyło i tak dalej. Więc ja bym to zostawił, bo powiem wam wprost, nie mam ochoty przechodzić jeszcze raz całej gry, żeby tylko od pewnego momentu, którego nawet nie wiem, gdzie jest ten moment, pokazywać wam, że o, zobaczcie, Tutaj na przykład, nie wiem, Leyley zjadła Andrzeja albo coś w tym stylu i poświęcić na to 7 godzin. Wolę ten czas poświęcić na jakąś fajną, nową serię MiSide. Zakupiłem tą gierkę i pojawi się za niedługo z tego odcinek testowy. Chciałbym, żebyście go też obejrzeli i dali szansę, bo tam też będzie zwyrolsko, jeżeli lubicie takie klimaty. To zadbam o to, żebyście się dobrze bawili i tak się prezentuje po prostu ten ending, bo mówię, wczoraj tak sobie siadłem i mówię, dobra, zrobię alternatywny ending, bo widzę, że o tym piszecie. I tak, kurde, nie wiem, od czego zacząć. Wchodzę na Wikipedię, patrzę, o kurde, dużo jest endingów, ale na przykład biorę sobie ten ending i okej, to akurat ogarniam, bo to jest dosłownie jedna jakaś zmiana. Ale później tych zmiennych jest tak dużo, że troszkę się to jakby nie kalkuluje, żebym przechodził raz jeszcze grę. Bo naprawdę by się pojawiał jeden ending powiedzmy na 2 tygodnie teraz, jeżeli bym robił to wtempem. A nie chcę czegoś takiego robić, chcę też poświęcić czas na inne fajne gierki, więc mam nadzieję, że mnie zrozumieliście, dlaczego jest moja taka decyzja, że nie będę robił tych endingów, po prostu. Nie będę, mój ending był taki, że udało się na początku być zniewolonym w tym świecie demonów, a później mamy ten ending kanoniczny i inna sytuacja by była, to wolę też powiedzieć, gdybym odblokował na początku jakiś inny ending, w tym sensie, który nie prowadziłby mnie do czwartego epizodu, to bym miał coś takiego w głowie, że kurde, to nie jest prawdziwy ending, muszę go zrobić. A przez to, że ja odblokowałem ten ending i wiem, że to prowadzi do czwartego epizodu, to nie chcę tego zrobić. I też myślałem nad czymś takim, jeszcze wam pokażę jedną rzecz. Znalazłem sobie na YouTubie film pokazujący wszystkie endingi trzeciego epizodu i okazuje się, że ten film trwa 3 godziny, bo na początku też myślałem coś takiego, żeby zrobić jak reaction video, że wiecie, reaguję na wszystkie openingi, żeby zobaczyć te wszystkie ścieżki, ale nie mogłem znaleźć takiego filmu, który na przykład by tłumaczył, że okej, wybrałeś to, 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 to i zmienia się ta rzecz i tak wygląda ten ending, tylko jak widzicie, są to naprawdę bardzo takie szczegółowe filmy, co jest spoko, jeżeli jesteśmy w tym lore i chcemy poznać wszystkie szczegóły, ale jeżeli chodzi o takie po prostu oglądanie i sprawdzenie, jak to wygląda, no to się to kompletnie nie nadaje. Więc jestem w kropce i chciałem wam przedstawić wszystkie punkty, cały mój punkt widzenia i jak ja to widzę, że z jednej strony chciałbym wam pokazać te endingi, a z drugiej wiem, że jest to aktualnie zbyt czasochłonne i mam nadzieję, że to zrozumiecie. Pójdziemy sobie teraz na drugą wizję, bo ta pierwsza wizja, okej, była porąbana, a zobaczmy jak ta. Widzisz strapioną młodą kobietę przy telefonie. Obejrzysz tę wizję? Oczywiście, że ją obejrzę, bo chcę zobaczyć. Okej, maluję sobie. Zgłaszasz już nowe głuche telefony i listy? Co ci powiedzieli? Okej, a czekaj, kto to jest? Julia, to jest ta dziewczyna Andrzeja, dobra. To samo. Na komisariacie mówią, że mają związane ręce, póki ktoś mi czegoś nie zrobi. Czekaj, o co tu chodzi? <laughs> Chyba muszę zostać napadnięta albo obrabowana, żeby się przejęli. A co z Andrzejem? Co on powiedział? O, Okej, chyba jest bardzo średnia relacja pomiędzy nimi. W sensie, słuchał niektórych z nich, ale... Okej, a czemu on ma takie czerwone ucho? Potarł je, czy o co chodzi? Co sądzisz? He? Okej, chyba się nie spodziewał. Nie wiem, był pewny, że to nie była Ashley. Stwierdził, że jakby to była ona, powiedziałby mi to wprost. Co za bzdury, oczywiście, że to Ashley. Twój beznadziejny facet po prostu nie chce nic z tym zrobić. Czekaj, czy to chodzi o tą, co się stało z tą koleżanką, co w skrzyni po prostu została zamknięta? Nie wierzę, że się wciąż z nim umawiasz. Rzuć tego przegrywa. Poza tym jest dla mnie idealny. Jesteś pewna? Zastanów się dobrze. Tak, on jest taki wyrozumiały co do mojej depresji. Nigdy nie mówi mi, co mam robić. Zawsze jest miły i cierpliwy. Jest spora różnica między byciem cierpliwym a pasywnym. Jakby kochał cię tak, jak mówisz, to ogarnąłby Ashley szybciutko. Ech, to skomplikowane. I on bardzo się stara. Na przykład ostatnio w końcu powiedzieliśmy o nas innym. Czekaj. To chwila, to miała być alternatywna rzeczywistość, czy to miała być przeszłość? Nie pamiętam, jak te gwiazdki były oznaczone. Gdybym nie kochał, to dalej by ukrywał, jak daleko zaszła nasza przyjaźń. Nie, dobra, to jest chyba po prostu przeszłość i tyle. To brzmi na kolejne powody, żeby go rzucić. Nie powinnaś być tak osła. I on ma rację, to lepiej, że Ashley nie wiedziała. To przez ultimatum ona mnie teraz tak nęka. To wszystko to moja wina. Jestem taka głupia, nie powinnam była naciskać. Nie, on powinien ustawić granicę ze swoją walniętą siostrą. Ej, ta Jane... No, taka w miarę ogarnięta się wydaje. Nie wiem, kim jest Jane w tej historii, ale jest głosem rozsądku, tak ją będziemy nazywali. A to, że tego nie robi, pokazuje, że nie chce. Cholera, on pewnie lubi taką atencję. Sama nie wiem. No Julia to jest... Julia to jest Julia. Nie będę więcej się <laughs> rozwodził na tym. Julia, posłuchaj mnie. Nie ma absolutnie żadnych podstaw, żeby pozwalać Ashley na takie paskudne rzeczy. Zgadza się. Musisz powiedzieć Andrzejowi, żeby się określił albo z wami koniec. Proszę, jeśli on cię kocha, to ją powstrzyma, a jeżeli nie, to powiedz, że twoja starsza siostra zrobi mu z dupy precla. Okej, czyli Jane jest starszą siostrą Julii. Okej, <laughs> hehehe, okej, ja pogadam z nim o tym po raz kolejny. Dobrze, nie pozwól mu znów się wyśliznąć z tej rozmowy. Musisz Oho, ktoś puka. Czyżby to był Andrzej? Zaraz się przekonamy. A, chyba przyszedł, zadzwoni później, papa. Pa. Jane ma rację, powiedziała sama do siebie Julia. Okej, zapytam jeszcze raz, czy jest na pewien... O Jezu, dobra. O, no i co? No i wszystko, cała rozmowa z Jane poszła do śmieci. O, he, okej. Tęskniłem. Wybrałaś, gdzie pójdziemy zjeść? Jeszcze nie, wybacz. Co powiesz na tą nową piekarnię? Słyszałem, że robią dobre precle. A, precle, ta. Ale przed tym, o czym chciałaś pogadać? <laughs> Oho, powie czy nie? Nie, to nic, po prostu kolejne nagrania i listy. Powinna się olać. Czekaj, to ona dostaje jakieś nagrania i listy, czyli ktoś ją szantażuje, ale to najprawdopodobniej jest Ashley, chyba że czegoś nie zrozumiałem. Kurde, wydaje mi się, że czasami nie rozumiem tej gry. A czasami ją rozumiem bardzo dobrze.
Muszę zachować je jako dowód, jakby coś mi miało się stać. A ty znowu o tym? Daj spokój, kochanie, nic się nie stanie. Ale zrymował tutaj. Nie możemy być tego pewni. Gdybym chciał zrobić komuś krzywdę, ostatnie co bym zrobił, to by się zapowiadał. Ta osoba chce ci zajść za skórę, to tyle. Nie pozwól jej. Nic na to nie poradzę. A kto wie, czy ta osoba nie jest szalona, jak twoja siostrzyczka Ashley. Co jeżeli pewnego dnia pomyśli sobie, walić no, naprawdę ją zabiję. I myśli, że naprawdę taka głupia osoba mogłaby cię dorwać? Naprawdę daje sobie rozwalić życie bez powodu przez jakąś pierdołę. Źle się na to patrzy. Andrew, naprawdę, ale to naprawdę ciężko zignorować kogoś, kto tak aktywnie cię nęka. Czaję, na tym polega nękanie, prawda? No w sumie racja. Chcesz odsłuchać tych wiadomości głosowych, których ja odsłuchuję codziennie? Nie, nie, już się nasłuchałem. Nalegam, proszę posłuchaj jeszcze trochę, tak jak ja, każdego dnia. Cóż, w tym rzecz już, Julia, ty nie musisz. Proszę, niektóre z nich są naprawdę bardzo ciekawe. Ech, patrzysz jak Ashley słucha... Czekaj, patrz jak słucha Ashley brutalnie opisującej twoją nadchodzącą powolną i bolesną śmierć. Aha, czyli to była jednak Ashley. A wygląda, jakby ktoś dyktował mu listę zakupów. To wszystko? Co ta osoba ma? 12 lat? Wkrótce ton w wiadomości się zmienia i wraca do tematu tego, jak twój chłopak wolałby ją ruchać. Okej. Tamta wizja, ta wizja, no wszystko się łączy ze sobą. Przyglądasz się jego twarzy, szukając jakiegoś obrzydzenia lub potwierdzenia, ale w przeciwieństwie do ostatniego razu, Andrew wydaje się mieć to całkowicie gdzieś. Jaki jest cel tego w tym, że muszę tego słuchać? Po prostu to bardzo konkretne zarzuty. Naprawdę czuję w tej wiadomości właśnie Ashley. Głos jest zniekształcony, ale dobór słów i cała reszta brzmi jak ona. Nie mów, że on będzie krył siostrę. Kto używa w tych czasach słowa lafirynda? Szczerze wątpię, żeby Ashley użyła takich słów mówiąc o mnie. Jesteś zły? Nie próbuję jej obrażać. Jestem pewna, że ona po prostu chce się wyżyć i powiedzieć najgorsze, co przychodzi jej do głowy. Nie, żeby miała to na myśli, po prostu chce być wredna. <laughs> To możliwe. Więc zgadzasz się, że to może być ona? Nie. Jezu, ale no... Andrzej czasami się też zachowuje jak frajer totalny. Seryjnie. Nie, ale czy to nie jest ktoś ze studiów? Okej, ona się zastanawia. Może rzeczywiście. Naprawdę myślisz, że jakaś losowa laska z moich studiów podszywa się pod twoją siostrę? Tylko po to, żeby myślała, że wasza dwójka jest ze sobą za blisko, żebyśmy przez to zerwali? No w sumie to nie ma sensu. Cóż, to działa, prawda? To po prostu bardzo konkretne. Jak to konkretne? To po prostu ten stary żart z mojej rodziny. Co w rodzinie, to nie zginie. Wiesz, ludzie plotkują i musisz przyznać, że to trochę dziwna sytuacja. Jezus, się przestraszyłem. Miałem głośno, powiem wam tak, bo... O! Nie miałem w ogóle żadnej muzyki i mówię, ty, ja zmutowałem grę czy co? I zrobiłem sobie głośniej grę, bo ja mam ten taki interfejs i mogę sobie przesunąć tym. I miałem na maksa i to był dosłownie jak jumpscare. Julia, okej? Okay. Julia, ja naprawdę nie lubię tych insynuacji i to szczególnie z twoich ust. Jezu, Andrzej, wszystko dobrze? Och. <laughs> Okej, nie, przepraszam, nie to miałem na myśli. Chodziło mi o to, że nie chcę na takiego wychodzić w twoich oczach. Patrzę na ciebie i myślę, a, to najcudowniejsza osoba na całym świecie. Kiedy ty patrzysz na mnie i myślisz, he, to ten gnój, który pucha własną siostrę. Nie, nie, nie to miałam na myśli, ja tak nie myślę. Nie płacz, wszystko gra. Nie chciałam zaczynać kłótni, no i się popłakała. Daj spokój, to nie była kłótnia. Nawet jakby była, to bym ci wybaczył.
Okej, wybaczę ci za każdym razem. Za wszystko, absolutnie. Ale jednak kryję swoją siostrę, nie? Ponieważ jesteś moją ukochaną, moją własną awanturniczką. Nic mnie tak nie frustruje jak ty. Czekaj, on mówi do Julii czy do tej, do swojej siostry? O, ja też cię kocham. A czekaj, on nie powiedział tego. Nie musisz mnie utwierdzać. Może jednak zostańmy tutaj. Zapomniałaś, o czym chciałaś z nim pogadać. Jezu. A Jane, no, Jane chciała pomóc. I wygląda na to, że nie wyszło to zbyt dobrze. Dobra, czas na kolejną wizję. Czekajcie, a mogę te gwiazdki jeszcze? A, gwiazdek nie mam, czyli nie mam najprawdopodobniej jeszcze dwóch wizji odblokowanych. Oj, i ta wizja będzie na pewno ciekawa, bo tam mężczyzna coś robi. No zresztą widzicie, sprawy trochę eskalowały, ale czujesz dziwny spokój, masz nad wszystkim kontrolę, wszystko idzie dobrze. A, czekaj, czy to jest ta sąsiadka? Tak, dowiemy się, co się stało pomiędzy nim a sąsiadką w pierwszym epizodzie. Ej, zarąbiste to jest. Twoje ręce zaczynają się męczyć. Nic jej nie jest? Czy coś się stało? Może strażnik coś zrobił, a może to wina demona. Ach, czemu pozwoliłem jej iść samej? Jest całkowicie bezbronna, jeśli nic się nie pojawi... Co? Hej, rozumiem, chcesz się po prostu stąd wydostać, racja? Racja. Ja też, ale myślałem, że to niemożliwe, dlatego kazałem wam spadać wcześniej. Nie widzi, jak wywracasz oczami. Nie, nie, rozumiem, po prostu robimy, co możemy. Przepraszam, że do tego doszło. Tak naprawdę nie chcę cię skrzywdzić. O, co za ulga. Uwierzyła mi? Raczej wątpię. Może moglibyśmy sobie nawzajem pomóc? Okej, do czego to prowadzi? Ci strażnicy mi trochę ufają, może możemy to jakoś wykorzystać. Okej. Hej, to może to nie jest zły pomysł. Masz na myśli coś konkretnego? Cóż, o wiem, zapytamy moją siostrę, ona będzie wiedziała, co robić. Jasne, ta co wyszła, pośpieszmy się. Ale trochę boję się iść, mając przy szyi ten tasak. To trochę ryzykowne. Nie chcę jej zabić przypadkiem, zanim nie okaże się bezużyteczna, ale muszę sprawdzić, co z Ashley. I to ja trzymam tasak. To nie tak, że ta kobieta jest na tyle głupia, żeby czegoś spróbować. W jej interesie leży, żeby się zachowywać, przynajmniej dopóki nie ma drogi ucieczki. Masz rację, przepraszam. Opuszczasz broń. A po sekundzie ona rzuca się po pistolet na gwoździe leżący na ziemi. Nie zdążyła, szarpnąłeś ją do siebie, zanim się zorientowałeś i rzuciłeś ją na łóżko. Nie! Zacząłeś ją... Okej. Czemu? Ze wstydu? Myślałeś, że ogarnąłeś całą sytuację. Haha, teraz ci wstyd. Jebany idiota. Dobra, czyli to się wydarzyło tutaj. Nieważne, co za głupia pizda. Cholera. Zmyłeś z siebie krew. Jak ja to teraz wytłumaczę Ashley? Co ja sobie myślałem? Weź się w garść, cymbale. Miałeś mieć wszystko pod kontrolą. Ona na ciebie liczy. I teraz przychodzi siostrzyczka, nie? Tak, dla pewności. Sprawdzasz puls na jej nadgarstku, żeby potwierdzić to, co już wiesz. Martwa. Dobra, nieważne, i tak by się to skończyło w ten czy lub inny sposób. Nie możemy zostawić świadków. Jednak miałeś nadzieję, że wrobisz kiedyś tę babkę we wszystkie wasze zbrodnie. Może poświęciłbyś ją demonom, gdyby Ashley udało się jakiegoś przyzwać. Co Ashley tam robi tyle czasu? Muszę ją zobaczyć. O, no i teraz ona przychodzi.
Co tu się stało? No i to już dalszą część znamy. Okej, i gdyby to było właśnie przedstawione w taki sposób, to by było super. A tak to masz całą grę i to jest na przykład jeden dialog nowy, godzinę później masz kolejny dialog, a okazuje się, że jakbyś pogadał ze śmietnikiem, to byś miał też nowy dialog. Rozumiesz? To tak to wygląda z mojej perspektywy. Widzisz coś niesamowicie głupiego. Czekaj, czy to będzie Nie, to jest chyba alternatywna przyszłość? Obejrzysz tą wizję? Nie, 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 bo chciałem jeszcze zobaczyć szybko. Szare. Żółte są wizjami przeszłości, szare są wizjami alternatywnych światów. Dobra, okej. No to niestety przyszłości nie mam tutaj, ale dobrze, że nie mamy przyszłości, bo przyszłość to będzie epizod 4, który niedługo wyjdzie. Czy pamiętasz naboje w tej wizji? Nie, nie pamiętam żadnych naboi w wizji. Twoi rodzice oferują ci gałkę oliwną. Akceptuj. Co ty, głupi jesteś? Jestem tępy jak chuj. <laughs> Rozdział drugi. Bullshit. Czekaj, co? A będę grał cały epizod? Witaj w chwilowej pomyłce w ocenie, Andrew. W tym kluczowym momencie w czasie odkrywasz, że twoi rodzice sprzedali ci i dali ci umrzeć. A teraz twoja matka mówi, że jej bardzo przykro. Normalnie w ciągu 2 sekund zorientowałbyś się, że pierdoli. Ale tym razem twój mózg się z jakiegoś powodu zesrał. Ha, niech to, co już gorszego może się wydarzyć. Pomijasz fakt, że nienawidzisz tej kobiety za to, jakie dzieciństwo zgotowała tobie i twojej siostrze. Pomijasz fakt, że wiesz o jej talencie do manipulacji i o tym, że pozory są dla niej ważniejsze niż wasz dobrostan. Pomijasz fakt, że ewidentnie przez cały czas kłamie. To wszystko nieważne, kto by się przejmował? Przecież to rodzina, a rodzina jest najważniejsza. Nie zależy ci na rodzinie? W zasadzie to nie. Nie poza udawaniem normalności, ale już ustaliliśmy, że tym razem zachowuje się nie tak jak ty. Okej. Ojejku, te jedne przeprosiny zmyły 2 dekady porzucenia. <laughs> Dobra, ej, zobacz na to, jak on wygląda. Jak Sid z epoki lodowcowej. Ty, mam nawet zdjęcie takie przerobione mojej mordy, które jest użyte na tym, na streamie, że też mam takie oczy na Sid. Czekajcie, może wam to pokażę. Dobra, udało mi się to znaleźć i od razu mówię, że moje oczy nie są tak szeroko rozstawione, to jest przerobione komputerowo, chociaż zapamiętałem, że te oczy jeszcze były po prawej stronie bardziej, ale i tak są jakby bardziej rozstawione niż powinny. Dobra, wracamy do gry. Sorry, mi się jakoś tak po prostu skojarzyło. Także wystarczyło tylko tyle? Cholera, powinienem zacząć grozić ci nożem lata temu. Jakie to szczęście, że Ashley zaufała ci i zostawiła samego z rodzicami. Oczywiście zaufała ci nie dlatego, że ma amulet, żeby cię szantażować, ale dlatego, że jesteś taki dobry i zdecydowanie nie podsłuchuje cię, żeby sprawdzić, czy ją zdradzisz, czy nie. Dobra, nieważne, tu jest do dzieła. Andy, co jest? Rzuca się na ciebie, żeby dać ci po łbie jak zwykle. Odrobina przemocy domowej jak wtedy pod 302, ale tym razem nie pozwolisz jej. Podwajasz największą głupotę, jaką wykonałeś w życiu. Czekaj! Nie mogąc deeskalować sytuacji, podrzynasz... Okej, nawet tego nie przeczytam. YouTube, this is just a game. It's nothing real, okay? Don't give me yellow dollar on this film, please. Następnie odwiązujesz rodziców, jak na jebanego bohatera przystało. Dzień jest uratowany! Hurra! Brawo! Brawo, zrobiliśmy to! Dobry Boże, co my zrobimy z tym bałaganem? Pyta, mając totalnie w dupie fakt, że dziecko, które urodziła, leży martwe na ziemi. Gdybyś to był ty, to na pewno by się przejęła. Tak, zdecydowanie. Mhm.
Okej. Twoja mama mówi, żeby na razie to zostawić. Nie zadajesz pytań, bo żeby dotrzeć do tego momentu i tak musisz mieć całkowicie wyprany mózg. Zamiast tego idziesz spać. W międzyczasie? Cześć, tu pani Grace, przyjęliśmy waszą ofertę jakiś czas temu. Tak, cóż, nie, problem jest inny. Czemu moje dzieci pojawiły się wczoraj w moim domu? Tak, żywe. Oj, czyli ona zadzwoniła. Dobra, dzięki, będziemy czekać. A chyba Andrzej, no... Andrzej, źle skończysz. Czyżby pojawił się drugi zabójca? O nie, on sobie śpi. Czekaj, nie posprzątali jej ciała? Aha. O, spójrz na to, kto to może być? Prawdopodobnie twoja mądrzejsza wersja już by to rozwiązała. Kurwa, nawet Ashley by na to wpadła. Jak mogłeś się na to nabrać? Cóż, nieważne. Zabójca zabiera ciało twojej i twojej siostry, żeby się ich pozbyć. Mama i tata żyją długo i szczęśliwie. Rodzice przeżyli koniec. Ej, czyli te szare wersje to są po prostu alternatywne endingi? Tak chyba można by było to też nazwać? Ty, fajne. No, żałuję, że nie mam tego więcej, bo bym sobie z chęcią pooglądał to wszystko, ale tak jakby to były te wszystkie endingi, których nie zdobyłem, gdyby były tak podane, to bym z chęcią zrobił z tego film. A tak to wydaje mi się, że doskonale, dobrze wytłumaczyłem, <laughs> nie wiem dlaczego powiedziałem doskonale, wytłumaczyłem, dlaczego po prostu się to nie pojawi, także czekamy na epizod 4 i wtedy zobaczymy, jak to będzie wyglądało. W międzyczasie będą inne gierki, dajcie szansę im i dziękuję, że byliście w tej serii, bo naprawdę świetnie się bawiłem i nie wiedziałem, że wśród widzów mam tyle zwyroli. Ha, trochę dziwne to jest. Bardzo dziwne.